Niewiele się o nich mówi, a szkoda, ponieważ
Rzadkie genetyczne choroby człowieka są skarbcem wiedzy podstawowej na temat funkcjonowania naszego organizmu.
więcej o tym, jak i o wyzwaniach, z jakimi wiąże się ich leczenie, można było dowiedzieć się podczas sympozjum w Wojewódzkim Specjalistycznym Szpitalu Dziecięcym w Olsztynie.
Dzień Europejski Chorób Rzadkich w tym roku przebiega pod hasłem właśnie jest nas 300 tysięcy milionów.
To liczba równa populacji Stanów Zjednoczonych. W Polsce cierpi na te schorzenia 2,5 miliona osób, z czego około 3000 pacjentów rocznie jest hospitalizowanych w Olsztyńskim Szpitalu Dziecięcym.
Szpital nasz otrzymał rekomendację Ministerstwa Zdrowia w roku ubiegłym już do tego, aby zająć się kompleksowym leczeniem chorób rzadkich w dwóch obszarach. W obszarze tak zwanym kranio, czyli wad wrodzonych części twarzowej czaszki, i w drugim zakresie, w którym otrzymaliśmy tą rekomendację, to choroby rzadkie o podłożu genetycznym w zakresie neurorozwojowym.
Wszystkie choroby nietypowe są trudne i nieprzewidywalne. Wymagają podejścia spersonalizowanego i interdyscyplinarnego. Większość z nich, bo aż 70%, rozpoczyna się w dzieciństwie.
Są to naprawdę niezwykłe dzieci, ciepłe, ja zawsze mówię, z pięknymi charakterami.
Jednego z tych młodych wojowników, sześcioletniego Igora, dotkniętego deficytem transportera glukozy typu pierwszego, mieliśmy okazję poznać w szpitalu.
Zaczynaliśmy rehabilitować Igorka od czwartego miesiąca życia, gdzie były zaciśnięte piąstki, tak? Musieliśmy go wprowadzić w czworak, w siedzenie, w pełzanie, nauczyć jedzenia typu właśnie gryzienie, połykanie i on to teraz doskonale robi.
Wyrazy uznania należą się również opiekunom czteroletniej Mai, cierpiącej na zaburzenia neurorozwojowe.
Zaczyna to się najczęściej bardzo silnym bólem głowy. Dziecko traci przytomność, nieraz są przy tym wymioty. No i później następuje niedowład połowy ciała.
Opieka nad córką wymaga ciągłego zaangażowania rodziców.
Ktoś może pomyśleć, że płacze, bo płacze, albo nie wiem, coś jej się nie podoba, tak? No my już wiemy, odróżniamy ten płacz, że to jest ten płacz taki typowo bólowy, więc no jesteśmy cały czas z nią, tak? 24 na dobę.
Leczenie chorób rzadkich jest kosztowne. Szpital Dziecięcy w Olsztynie, jak zapewnia dyrektor Krystyna Piskosz-Ogórek, posiada środki na diagnostykę i leczenie tych schorzeń.